Witam serdecznie, z tej strony Piorun. To jest taki luźny film, w którym chcę wyjaśnić pewną rzecz, którą widzę na YouTubie ogólnie wśród posiadaczy fotowoltaiki i różnego rodzaju osób, które dopiero próbują się w to bawić. Chodzi głównie o to, że często ludzie łączą ze sobą dwa akumulatory, chcą stworzyć 24 V, ale robią to w głupi sposób, bo robią to kablem 25 mm² albo 35 mm² To jest błąd, bo jak do czegoś dojdzie, to wtedy z takich dwóch akumulatorów robi nam się jedna duża bomba. Jak dojdzie do jakiegoś zwarcia, to takie akumulatory mogą nawet wybuchnąć. <clears throat> Co mogę Wam doradzić jako entuzjasta, fachowiec, no może nie fachowiec, bo fachowcy, ale w sumie powiem Wam szczerze, że papiery fachowca można nawet sobie przez ChatGPT wydrukować ze wszystkimi pieczątkami i tak dalej w dzisiejszych czasach. Ale nie jako fachowiec, tylko entuzjasta tej technologii fotowoltaicznej i heliotermicznej, to możecie zrobić coś takiego, taki patent, że dwa akumulatory plus z minusem połączyć za pomocą bezpiecznika 126 A albo plus minus 130 A, 150 A samochodowym, w zależności jaką mocą będziemy operować, to 125 A to już jest minimum, jaki powinien być. I o co tu chodzi, o co mi chodzi? No weźcie pod uwagę, że w razie czego, jak dojdzie do jakiegoś zwarcia, coś Wam się zewrze, a niestety dziwnym trafem zabezpieczenia w instalacji fotowoltaicznej nie zadziałają, to zadziała ten durny bezpiecznik, który będzie Wam łączył dwa akumulatory, tworząc z nich 24 V i on się po prostu przepali i do niczego nie dojdzie. To jest najlepsze, co możecie zrobić. Większość ludzi teraz powie: chłopie, co ty pierdolisz, to już dawno przed tobą wiedzieli. No dobra, skoro wiedzieli, to dlaczego nie zastosowali? Skoro taki bezpiecznik kosztuje na Allegro 20 zł, od 20 do 30. Ja mówię tylko opcjonalnie. Więc pytanie brzmi, czemu ludzie są durni, skoro zaraz ktoś powie, że już dawno to jest znane i stosowane. Jakby było znane i stosowane, to by tego używali. Pozdrawiam serdecznie.